Często się pytacie, czy po zabiegu w obrębie nosa i zatok boli. Czy nos jest rozepchany tamponami, czy nos jest drożny, czy jest zatkany. I chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć, jak to, jak to wygląda, co najczęściej mówią moi pacjenci. Generalnie po operacjach z zakresu chirurgii plastycznej nosa, po operacjach przegrody nosa, po operacjach endoskopowych zatok, dolegliwości bólowe są bardzo słabo nasilone, czyli najczęściej pacjenci mówią, że albo nie boli, albo troszkę boli. W, w tej technice, którą ja stosuję, nie tamponuję nosa, więc ten nos nie jest rozepchany, nie ma takiego uczucia ciśnienia w środku, w środku nosa czy w środku głowy, więc tutaj też jest dosyć komfortowo dla pacjenta. Jeśli chodzi o zatkanie nosa, to jest różnie. Jeżeli jest silny obrzęk po zabiegu, jest taka silna reakcja błony śluzowej nosa czy zatok do obrzęku, to ten nos po zabiegu może być przytkany. Natomiast czasem jest tak, że pacjenci już po zabiegu mówią, że panie doktorze, jak mi się fajnie już oddycha nosem. To jest w sytuacji, gdy ten obrzęk nie jest właśnie taki nasilony, a jest na przykład wyprostowana przegroda, czy, czy wykonana plastyka małżowin nosowych i wtedy jest bardzo duża poprawa prześwitu przez nos.